Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj cały odcinek poświęcony rabarbarowi. Krótki odcinek, ale bardzo ważny, bo teraz jest właśnie jego najważniejszy zabieg w sezonie. To znaczy teraz już się to powoli zaczyna. U Was może być za chwilę. Ale zobaczcie sobie. Tu mamy jeden, tutaj mamy drugi. Rosną naprawdę ładnie. Bardzo fajnie. Zaraz będę używał sekatora. Ale najpierw tak, mój rabarbar. Moje rabarbary dostały nawóz, dostały już jedną dawkę nawozu. Tak samo jak nawiozłem już czosnki, które posadziłem na jesień, tak samo jak nawiozłem cebulę, którą posadziłem na jesień, tak samo nawożę właśnie warzywa wieloletnie i do nich należy rabarbar. Dostał nawóz, zrobiło się cieplej, pięknie ruszył. Zobaczcie sobie. Piękne liście, wszystko jest super. Na pierwszy rzut oka. Ale gdy przyjrzymy się, to już coś zauważymy. W tej sztuce jeszcze aż tak nie ma, chociaż już coś zauważam. Ale patrzcie, tutaj jakby jeszcze nie ma nic. W tej sztuce też nie ma nic. Ale zobaczcie sobie tutaj, tutaj już chodzi mrówka. Tam może też już takie pojedyncze chodzą. Bo mrówki tutaj rabarbar lubią. To znaczy mszyce bardzo lubią rabarbar. Mszyce siedzą bardzo na rabarbarze, jest ich zawsze mnóstwo. Tutaj on zbiera się do kwitnienia. Spójrzcie sobie. Więc tutaj będzie dużo mrówek, będzie dużo mszyc, co niekorzystnie wpłynie na sam rabarbar, to go osłabi. Już samo kwitnienie dla rabarbaru jest według mnie niekorzystne, bo po co rabarbar? O, mróweczka, następna tam. Pewnie tutaj ich jeszcze znajdę trochę. Zaraz ich będzie mnóstwo, jeśli nie zrobię tego, co zaraz wam pokażę, czyli nie utnę tego. Już sam ten kwiat jest niekorzystny. Samo to, że ten rabarbar chce kwitnąć, bo to zużywa nam część mocy na to, żeby ten rabarbar kwitnął. On tutaj rośnie, sobie będzie tam kwitł, ale nam to jest kompletnie niepotrzebne. Nam zależy, przynajmniej mi i większości z Was, na liściach, na tych właśnie, na tym wszystkim. Nam na tym zależy, nie zależy nam na kwiatach, więc kwiaty trzeba, to jest najważniejszy zabieg, trzeba je usunąć, bo raz, że właśnie ta moc jest używana, jakaś część na ten kwiat, a dwa, że do tego kwiatu wręcz uwielbiają tam być mszyce. Są tam mrówki, czyli to są szkodniki naszych warzyw, co jeszcze bardziej osłabia ten krzak. Przez to te plony, te liście będą dużo gorsze. Więc najważniejszym zabiegiem dla rabarbaru jest cięcie tego kwiata. Jakoś to widać, więc tniemy. Ja tutaj Wam to zaraz całkowicie pokażę. O, tyle sobie obciąłem. To jest rabarbarowi kompletnie niepotrzebne, to sprowadza na rabarbar mszyce, przynajmniej w bardzo dużej ilości, bo i tak mogą być, ale to sprowadza w bardzo dużej ilości i to osłabia tą roślinę. Dlatego według mnie warto czym prędzej usuwać ten cały pęd, który idzie w kwiat. Więc usuńcie to, sprawdzajcie na bieżąco, czy już nie macie właśnie takich pędów. A ja Wam już dziękuję, bo to krótki filmik. Pokażę Wam jeszcze trzecią sztukę. Tutaj jeszcze następny rabarbar, potem jak będzie możliwość, teraz już nie, ale sobie go też porozmnażam, też to mam nadzieję, że uda mi się w późniejszym czasie pokazać. A ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Tam uprawa rabarbaru jest opisana, w tym też właśnie piszę o tym kwiatku, o tym pędzie kwiatostanowym, żeby go usuwać. Wszystko jest opisane krok po kroku. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Pozdrawiam.